Drodzy Państwo, witam serdecznie na kanale Po Jarosławsku. Dziękuję za zaproszenie. Będziemy się spotykać i będę starał się przybliżyć prawo, troszkę zarazić pasją, ale też dać Państwu narzędzie obrony, obrony swoich praw i interesów. Dzisiejszym blokiem tematycznym będzie przemoc. Przemoc w dzisiejszych czasach jest niemal na każdym kroku. Dziewczyny w parku atakują starszego pana. Ojciec znęca się nad dziećmi, mąż nad żoną, ale bywa i odwrotnie. Co robić? Co robić, gdy przemoc nas dotyka, gdy widzimy tą przemoc? Najważniejsze na początku stanąć przed lustrem: jestem ofiarą przemocy, nie dam się, jestem silny. A co dalej? Zbierajmy dowody, nagrywajmy, róbmy zdjęcia, yy, korzystajmy z psychologów. To są później dowody, które są nie, nieodpartym wsparciem dla prawnika, dla sędziego czy prokuratora. Musimy wykazać te zachowania sprawcy. Pamiętajmy teraz, ustawa o policji daje możliwość wydania natychmiastowego nakazu opuszczenia sprawcy przemocy, jak również zakazu zbliżania się do pokrzywdzonych. To są środki, które bezpośrednio szybko chronią osoby pokrzywdzone. Pamiętajmy również, że w drugą stronę niestety to są narzędzia, które wykorzystują czasami żony, czasami mężowie, żeby, żeby dorwać się do majątku. Dlaczego? Bo można wtedy eksmitować na dwa tygodnie, a później przedłużyć małżonka i niestety dorwać się do majątku. Pamiętajmy, że zawsze można się bronić. Pamiętajmy, są terminy sądowe, dlatego zawsze warto się skontaktować z prawnikiem, żeby mógł ukierunkować, wskazać właściwe kroki postępowania. Pamiętajmy, nie ma przyzwolenia na przemoc, czy to psychiczną, czy fizyczną. Żyjemy w takich czasach, gdzie y, takie zachowania są piętnowane, ale cały czas jest ta przemoc. Cały czas słyszymy o zdarzeniach, które bulwersują opinię publiczną. Nawet w naszym mieście w ostatnim czasie było wiele takich bulwersujących wydarzeń. Chociaż pamiętajmy, że nie, y, nie można z góry y, tutaj stwierdzić, czy ktoś jest winny, czy nie. Każda sprawa jest indywidualna. Czasami są pomówienia, czasami faktycznie miało zdarzenie miejsce, natomiast też nie osądzajmy. Strona druga to jest też hejt. No pamiętajmy, żeby tutaj w dobie internetu, w dobie, w dobie środków komunikacji yy, być ostrożnym, bo wolność słowa ma też swoje granice, żeby tutaj nie, yy, Nie traumatyzować, nie tutaj potencjalnych sprawców, czy nie narzucać odpowiedniej narracji, gdy nie jest wszystko wyjaśnione. Także zostawmy to organom ścigania i adwokatowi. Pamiętajcie, z adwokatem Wojciechem Rauch zawsze dojdziesz do celu.